Cześć, witajcie! Dzisiaj ja testuję nowy aparat, pożyczyłam sobie od Werki. Nie, żartuję. Na dwójce mam materiały do zgrania i zostawiłam ten aparat w domu. Soniaka nie chcę brać, bo nie, nie lubię nim nagrywać. Kanony są o wiele lepsze. A my jedziemy do centrum. Najpierw musimy iść do naszego osiedlowego sklepu, doładować lip karty, bo nie mamy za wiele, nie pojedziemy nigdzie, więc idziemy doładować lip karty i suniemy do centrum, do Arnotsa, do Zary.
Tak. Tak.
Gdzie jeszcze?
Po bubble tea.
A, bubble tea.
O, czy mogę, czy mogę im pokazać mój outfit, bo jestem taka dzisiaj, patrzcie.
Możesz, ale to może później, co jak wrócimy, bo szybko?
A tak szybko, tak szybko, tak szybko.
Dobra, to dawaj, proszę.
Patrzcie, patrzcie, mam taką ładną koszulkę.
To jest taki sweterek, w sumie nie koszulka, bo to jest takie cieplutkie, milutkie.
No.
Z nowej kolekcji z Zary, taki sweterek cieniutki z Miki czy z Mini?
Z mini.
I do tego Weronika ma czarne dżinsy, które też ostatnio e, jej kupiłam w Zarze.
Takie vintage. Nie gryzą!
Nie gryzą, to jest taki styl boyfriend. Bo są takie luźne, podwijane, e, czarne.
Tak, to są chyba boyfriendy.
Słuchajcie, no dla mnie trochę przerażający kolor z tego względu, że mamy koty, no ale jak się jej spodobały, to najważniejsze. A ja, co ja wam tu pokażę? Standard, kurtka Holland Cooper, chusta. Na ustach mam pomadkę Anastasia Beverly Hills, bardzo ją lubię, kupiłam ją przed wakacjami. Czarne, skóropodobne spodnie i Aggie, ciepłe Aggie. A tam co tam stoi? A, <laughs> obuw operatorek, wygina ciało i zaszczydzi. Dobra, jedziemy, chodź Wera. Siostra, zobacz, co udało mi się upolować. Foremki takie same jak ty ostatnio pokazywałaś do ciasteczek. Byłyśmy chyba z Werką w ilu? W trzech Dealsach? I ostatnim największym się udało. A przy okazji jeszcze spotkałam nowe zapachy. Limitowana edycja Zoflora. Wiecie, już wam o nich już wspominałam, więc nie będę się więcej tutaj rozwodzić. Dobra, i teraz do kasy. I dalej na zakupy. Oszalałam. Kątem oka zauważyłam Miki i Mini. Przechodzimy tutaj. To jest taki corner. A tu zobaczcie. A tam koszul...
Felt cute, might delete later.
Ta jest brzydka. Patrzcie tu. Dresy. A, nowe plecaczki, ale śliczne. To są takie czarne, bo te mają panterkę, to jest materiał. A te nie. To już jest takie, wiecie, tworzywo jakieś. Ale genialne rzeczy. Czapka z Miki, ja nie mogę. Po co ja tu przyszłam? Ja teraz stąd nie wyjdę. To dla mojej siostry koszulka nocna. Ona lubi takie rzeczy. Oversize. Co to masz? X L? To ty sobie to bierzesz?
A mogę?
A to jest duże. To jest X L.
Nie, wiesz co, nie, ja biorę ten Scooby-Doo. Tamten jest lepszy, patrz. Ja i ciocia Aga teraz idziemy po bubble tea. Otwarte jest, otwarte jest, jest otwarte, jest otwarte.
O ile nie jest zamknięte.
Trzymaj się, trzymaj, ja biegnę, ja biegnę, ja biegnę.
Jest otwarte. U, co robisz?
<laughs> Uważaj, ruszamy, żeby się przewróciła.
Otwieram. Ja i ciocia Aga.
Ruszamy, trzymaj się.
O. Ja i ciocia Aga biegłyśmy, bo e, autobus stał.
O!
Ciocia Aga mi powiedziała, Wera, biec, może zdążymy.
Zasłuchałyśmy we dwie. Nie wiem, która już nie mam siły, ręka mi tak na dół zjeżdża. Jest bubble tea, to jest... Jaki sobie zamówiłaś smak?
E, kla, kla, e, Milk Tea Classic i Tapioca Pearl.
Classic. Zaraz mi dasz skosztować, bo jestem bardzo ciekawa.
To jest ten, który miałam pierwszym razem, który ci mówiłam, że smakował jak kawa.
Aha. Dobra. Jedziemy do domu. Poczekaj, Wera, teraz się trzymaj, żeby się nie przewróciła. Jak się zatrzymamy na przystanku.
Me wholehearted, together, two together, together it's always better. I don't want to be parted. You're making me wholehearted. You're making me, you're making me wholehearted. We jumped off the subway leading nowhere. Your warm hands rubbed off the cold around me. I heard you say that everything is alright, but how did you know how I felt? You saw right through me that day.
Wróciliśmy wczoraj do domu. Ja nie dokończyłam vloga, bo zadzwoniłam jeszcze do siostry, rozmawiałam z siostrą, potem rozmawiałam z mamą, rozmawialiśmy później jeszcze jeszcze z teściami. I tak, słuchajcie, nam czas mijał. Tutaj mi przeszkadza pasek od y, kamery. Nie wiem dlaczego. Aha, bo tutaj jest wejście na głośnik, dlatego ten pasek jest po drugiej stronie, bo zawsze sobie go łapałam od środka dłoni. Pokażę Wam, co kupiłyśmy. Nie wszystko, bo są tutaj też rzeczy y, nie moje, więc tych pokazywać y, nie będę i od razu sobie je tutaj z tyłu odłożę. W każdym razie widzieliście, że kupiłam foremki i kupiłam kolejny płyn. Y, duża pojemność, Zoflora, limitowanka. Nie będę już więcej o tych płynach <laughs> wspominać, bo już o nich w ostatnim czasie dużo, dużo słyszeliście. W każdym razie wybrałam sobie te dresy z Mickey i Minnie. Już jak byłam w kolejce, to mówię do Werki, wiesz co Wera, chyba mi nie są potrzebne, ja mam tyle dresów z Victoria's Secret. Jeszcze kupiłam sobie ostatnio kolejne, a Weronika mówi tak, ciociu, nie, nie, bierzemy je, bo to są najsłodsze dresy, żadne, które masz, są takie fajne. Mówię, dobra, to sobie kupię. I kupiłam, kosztowały dwanaście euro, powiem wam, że mam X S, bo S była duża. Mój tyłek w S C by się utopił, nie wiem, szalona jest ta rozmiarówka teraz w Pennysie. Weronisia kupiła sobie taką koszulkę Scooby Scooby-Doo, to jest <laughs> męska koszulka, ale ona stwierdziła, że będzie w niej spała, a jak była młodsza, dużo młodsza, to Scooby-Doo to była jej ulubiona bajka, ale ko- koty siedzą tu, słuchają i czekają na siatę. I koszulka kosztowała osiem euro. Czekajcie, bo tutaj są też rzeczy nie moje, muszę się jakoś dokopać do tego wszystkiego. Czerwone paznokcie matowe, sztuczne rzęsy i jeszcze co tu jest, lizak. Wstąpiłyśmy do sklepu, Sweet of Kingdom, Kingdom of Sweet, już nie pamiętam e, dokładnej nazwy. W każdym razie ja kupiłam gumy Hollywood, które były beznadziejne. Pamiętam zielone gumy Hollywood za dzieciaka, które kupowałam w sklepie spożywczym. E, I to była guma miętowa, a ta była, słuchajcie, tak twarda, nie mogła się połączyć. Okropna, najgorsza guma, jaką ostatnio mm, kupowałam. I tutaj jeszcze też kupiłyśmy taką opaskę, bo nam jest y, potrzebna. I żebym była pewna na sto procent, że to wszystko, to to wszystko, reszta już jest y, nie moja i zostaje tutaj w torbie, tak? Tak, koty? Właśnie przed chwilą zadzwonił listonosz i dostarczył nam przesyłkę. O, Werka już się jara, ja też widzę, co dostała. Dostała pushiny na choinkę. Ty masz Pusheen na choince dwa chyba, tak?
Tak. Patrz, jaki ten.
Jaki słodziak! O, to takie ma słuchawki mega!
Mi się tak.
A tutaj Stormi z pierniczkiem.
No.
Super, wow!
Dziękuję, ale one są słodkie. I dostałam jeszcze kartkę.
Kartkę z życzeniami, tylko troszeczkę mniejszą. Ja również dostałam wraz z Dominikiem kartkę z życzeniami świątecznymi i noworocznymi <laughs> oraz kartkę z życzeniami urodzinowymi. Anetko, ty zawsze pamiętasz. Dziękujemy serdecznie za życzenia, za pushiny, ale oprócz tego pamiętałaś również o naszych kotach. Nie mam pojęcia, jak ten Snacky Snowman działa, ale zaraz to wszystko tutaj, słuchajcie, rozpakuję i się z tym zapoznam.
Chyba się daje do środka e, ciasto.
Suchą karmę.
Tak, i później koty się tym bawią i to wypada.
I ta karma się wysypuje.
No.
No, powiem ci, że sztos.
Blue.
E, zaraz rozpakuję, włożę im snaki do środka i zobaczcie. A ty to normalnie urwi się będziesz chyba zasuwał za tym bananem, nie bananem, tylko bałwanem. <laughs> Jejku, jeszcze raz dziękuję, Anetko, naprawdę, to jest przemiła niespodzianka. Muszę stwierdzić, że to najlepszy prezent, jakie dostały nasze koty. Zabawka, którą dostał Blue pod choinkę, w ogóle się nie sprawdziła, poszła bardzo szybko w odstawkę. Lili jeszcze e, tym pistoletem, który robi bańki mydlane, się bawi, ale i te bańki są większe, to ją to bardziej przeraża, jednak ona woli bańki mydlane mniejsze, a tym bałwankiem już się bawią z piętnaście minut. Jak nie jeden, to drugi obraca i <laughs> słuchajcie, jak już wypadnie tylko jeden snak, to wtedy który kot pierwszy, ten lepszy. O! Co tam Blue w środku jest? Super! Słuchajcie, to przynajmniej sprawia, że koty się ruszają, leniuchy, a nie tak dostają suche do miseczki, tak? Ja zabieram się za sałatkę z tuńczykiem, ale zanim ugotują mi się jajka, to muszę sobie wyczyścić suszarkę. Wcześniej na pewno pamiętacie, bo Wam pokazywałam, miałam taki sam model, tylko e, biało-seledynowy. No ale jak zaczęłam zmieniać tutaj rzeczy w kuchni, ten seledyn już w ogóle nie pasował, więc wpadłam na pomysł i zadzwoniłam do Dominika, bo wtedy byłam na wakacjach, mówię, sprawdź, gdzie jest dostępna, bo te suszarki chyba już są dostępne. Powiem Wam, że stacjonarnie w sklepach nigdzie już ich nie widziałam. Jeszcze gdzieś spotykałam na stronach internetowych. W każdym razie Dominik zamówił, ale jak ją wyjął z pudełka, to powiedział mi od razu, że Aga, ona jest ciemna i będzie na niej znać strasznie kamień. I powiem Wam, że jak tamtą czyściłam raz na dwa tygodnie, to tą muszę czyścić raz na dwa, trzy dni, to jest maks. Słuchajcie, znać tutaj każdą kroplę wody, tak brzydko zachodzi, więc e, ja wtedy ten kamień usuwam już tutaj między, między tymi plastikami, usuwam gąbką, bo to nie chcę w ogóle zejść. Super suszarka, bardzo ją lubię, ale powiem Wam, że jeżeli chodzi o kolor, to niepraktyczna, bo jednak no jak widzę ten kamień, który się tutaj osadza, to mnie to doprowadza do szału. No ale trudno, no zamówiłam, nie wyrzucam, będzie mi służyć, a ja będę ją po prostu czyścić.
Your warm hands rubbed off the cold around me. I heard you say that everything is all.